Witajcie! Z powodu pandemii koronawirusa zawieszono zajęcia dydaktyczno-wychowawcze. Szkoły, przedszkola, żłobki są zamknięte. Nasze pociechy zostały w domu, nauka odbywa się w domu. Nowa sytuacja, nowa rzeczywistość, nie tylko dla Was, kochani rodzice, ale również dla nas, nauczycieli. Podczas tego krótkiego wystąpienia będziemy chciały wspólnie z panią Patrycją pomóc zrozumieć Wam, jak zmierzyć się z tym nowym wyzwaniem. Skupimy się na dwóch zagadnieniach. Jak możemy wspierać nasze dzieci podczas domowej nauki oraz jak uczyć dziecko w domu, aby ta nauka była przyjemna i efektywna.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałabym dzisiaj przedstawić Państwu kilka wskazówek dotyczących tego, w jaki sposób możemy wspierać dzieci w trakcie nauki w domu. No właśnie, to ma być wsparcie. Wsparcie, a nie wyręczanie. Ponieważ każde wyręczanie blokuje naturalną ciekawość dzieci i też jednocześnie odbiera im możliwość poszerzania wiedzy. Dziecko powinno wdrażać się do samodzielnej pracy, a rodzic w całym tym procesie ma być przewodnikiem. Przewodnikiem, a nie głównym wykonawcą. W procesie uczenia się ważną rolę odgrywa samokontrola wykonanej pracy. Chodzi w niej o to, aby dziecko samo mogło odkryć błędy, jakie popełniło i co za tym idzie, wskazać też prawidłową odpowiedź, samodzielnie je poprawić. Należy dziecko także przyzwyczajać do podejmowania wysiłku, do pokonania trudności, bo tylko wtedy dziecko będzie mogło uwierzyć we własne możliwości. I powtarzajmy dzieciom, że nie ma nic złego w popełnianiu błędu. Każdy je popełnia, ale też dzięki temu mamy możliwość nauczyć się czegoś nowego. Kolejną kwestią, którą chciałam poruszyć, jest wynagradzanie. Starajmy się na co dzień szczególnie używać nagród słownych. Nagród słownych w postaci pochwały, w postaci uznania, czy po prostu miłego słowa. Dzieci mają poczuć i zobaczyć, że dorośli doceniają trud, jaki włożyły w wykonanie zadania. Nie krytykujmy. Nie można bardziej zdemotywować dziecka, aniżeli właśnie krytyką. A szczególnie bolesna dla nich jest krytyka z ust rodzica. W momencie, gdy pojawi się trudność w wykonaniu materiału, starajmy się taką trudność zrozumieć i przezwyciężyć razem z dzieckiem.
ponieważ wtedy dziecko zauważy, że jest dopingowane i że w razie trudności ma u kogo znaleźć pomoc. Postarajmy się też ułatwić dzieciom naukę. Zacznijmy odrabianie lekcji od tych dla dziecka najprostszych, ponieważ sukces, jaki dziecko będzie odczuwać w trakcie wykonywania właśnie tych prostych dla niego zajęć, da dalszą motywację, podniesie motywację do wykonywania tych trudniejszych. Spróbujmy także dziecku wskazać różne techniki, techniki zapamiętywania czy techniki dokonania selekcji. Ustalmy także wspólnie organizację czasu. Nie zapominajmy też, że kluczem jest systematyczna nauka. Zostawianie obszernego, dużego materiału na sam koniec to raczej nie jest dobry pomysł, ponieważ wtedy dziecko może nie mieć już siły i chęci do dalszej pracy, a to znów zadziała na niekorzyść. Warto wprowadzić także w harmonogramie dnia stały punkt, jakim będzie nauka. Niech stanie się ona Waszym wspólnym wyzwaniem. Dalszych informacji na temat organizacji nauki przekażę w dalszej części filmiku Pani Iwona. Ja bardzo dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam i życzę wytrwałości w tym ciężkim dla wszystkich okresie. I mam nadzieję, że do prędkiego zobaczenia na Ciasnej.
Pani Patrycja wspominała Państwu między innymi o tym, jak ważna jest motywacja w trakcie domowej nauki oraz zwróciła uwagę na organizację czasu. Jest to w obecnej sytuacji bardzo ważny element naszego domowego funkcjonowania. Postarajmy się, aby dziecko nie wstawało o dwunastej w południe. Badania dowodzą, że nasz mózg najlepiej pracuje przed południem. Nasza pociecha powinna się wyspać, zjeść dobre śniadanie. Przypilnujmy również, aby dziecko się przebrało, gdyż siedzenie w piżamie nie sprzyja atmosferze pracy, a wręcz przeciwnie, rozleniwia i zachęca do ponownego powrotu do łóżka. Należy również uporządkować biurko, przy którym dziecko pracuje. Należy zgromadzić materiały potrzebne do pracy, tak aby ich nie szukać, gdy będą potrzebne. Starajmy się stworzyć atmosferę nauki. Kolejny krok to ustalenie planu działania. Oczywiście wspólnie z domownikami. Rodzina to taka mała grupa społeczna, więc na początku można ustalić zasady, które będą obowiązywały w domu. Podobnie jak w klasie.
Pracę w klasie rozpoczynamy na początku roku szkolnego we wrześniu od ustalenia zasad. Ważne jest, aby wszyscy domownicy mieli wpływ na to, co się będzie działo. Jeżeli zrobimy to samodzielnie, bez konsultacji z domownikami, to się spodziewajmy jednej wielkiej katastrofy. Zasady spiszcie na kartce w formie rodzinnego kontraktu. Ważne jest, aby każdy z domowników podpisał się pod kontraktem, gdyż złożony podpis jest równoznaczny z akceptacją zapisanych punktów. W kontrakcie mogą znaleźć się ogólne zasady, które dotyczą na przykład czasu na pracę i naukę, na odpoczynek, na przygotowanie posiłków, na domowe obowiązki, takie jak sprzątanie, opieka nad y, zwierzątkami domowymi, higieny, tak ważnej właśnie teraz, sposobu spędzania czasu wolnego indywidualnie i wspólnie. Po przygotowaniu rodzinnego kontraktu czas na opracowanie planu dnia. Zwołajcie y, rodzinę i wspólnie z domownikami zastanówcie się, jakie działania powinien zawierać Wasz rodzinny plan dnia. Plan taki może być opracowany od poniedziałku do piątku, gdyż na przykład na weekend mogą być inne działania, które sobie zaplanujecie. Nauczyciele od kilku dni wysyłają wiadomości dotyczące zadań, opracowań i materiałów, którymi dzieci powinny zająć się podczas pobytu w domu. W przypadku dzieci starszych jest to doskonały moment, aby dziecko nauczyło się odpowiedzialności za swoją naukę. Pamiętajcie, nie wyręczajcie dzieci we wszystkim. Bądźcie obok, kontrolujcie, pomagajcie. Zadbajcie o to, aby nauka przyniosła waszym dzieciom dużo radości. Nie przedstawiajcie jej jako przykrego obowiązku, ale jako zdobywanie nowych umiejętności. Najwięcej pracy jednak czeka rodziców na początkowym etapie nauczania. Wasze dzieci uczą się czytać, pisać, liczyć, poznają świat. Ważne jest, aby odnosić się do wskazówek nauczycieli. Pytać, są otwarci i chętnie pomogą. Jeżeli mamy nowe treści, powinniśmy wówczas sami na początku się z nimi zapoznać, spróbować je zrozumieć. Postawić się w roli dziecka, które poznaje nowy materiał. Następnie wspólnie z dzieckiem przystąpić do pracy. Można na przykład przeczytać zalecany tekst, jeżeli dziecko jeszcze samodzielnie nie czyta, zachęcić, aby opowiedziało, o czym ten tekst jest, wyjaśnić polecenia w zadanych ćwiczeniach i wspólnie zacząć je wykonywać. Lub od razu możecie Państwo pozwolić, aby dziecko pracowało samo. Obserwujmy, jak dziecko sobie radzi, bądźmy w pobliżu. Pamiętajmy, że wasza pociecha ma prawo czegoś nie wiedzieć, czegoś nie rozumieć. Postarajmy się na miarę swoich możliwości wyjaśnić.
Dzieci bardzo lubią prace plastyczne, manualne, konstrukcyjne. Pamiętajmy o tym, że żeby im to umożliwić, proponujmy nowe techniki. Nie bójmy się bałaganu, brudnych rąk od farb czy pasteli. Wejdźmy wspólnie z naszym dzieckiem w jego świat, powróćmy do dzieciństwa. Szczególnie ważne jest również to, abyś, abyście Państwo zaplanowali wspólnie z dzieckiem czas przyjemności, nie tylko obowiązków szkolnych. Wspólne przyjemności to oglądanie filmów, ro-, rodzinne pieczenie pizzy, wieczór z planszówkami, gra na konsoli. Ważny jest również kontakt z rówieśnikami, który niestety jest teraz utrudniony. Ale można sobie z tym również poradzić, oczywiście nie wychodząc z domu. W obecnej sytuacji można, y, spotykać się z rówieśnikami przez kontakt online. Umożliwijcie to Państwo swoim dzieciakom, jest to dla nich bardzo ważne i bardzo tego potrzebują. Spokojnie, przetrwamy to. Dbajcie o siebie i swoją rodzinę. Jeśli wyjście nie jest konieczne, pozostańcie w domu. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia w szkole.